Chyba każdy słyszał kiedyś, jak to Deadpool nie może umrzeć, bo jest przeklęty i tak dalej, ale jak to było naprawdę? Zapraszam do komiksowych ciekawostek. No dobrze, jak zawsze musi być drobne wprowadzenie, ale tym razem naprawdę krótkie. Deadpool umarł, po prostu się roztopił, nieważne, nie wnikajcie w to, bo jak mówiłem w moim filmiku, czy Deadpool może umrzeć, Deadpool może umrzeć, kiedy autorowi komiksu się zachce, więc jeśli mamy to już z głowy, to do rzeczy. Jest pogrzeb Deadpoola. Zebrało się pełno postaci, m.in. Wolverine, Weasel, Ślepa Al i wiele innych. Deadpool budzi się jako duch, nie może nic mówić. Na początku myślałem, że mam jakąś wadliwą wersję komiksu bez dialogów czy coś, ale po prostu przez cały komiks jest cisza, nie ma żadnych dialogów. Widzimy, jak się psoci na własnym pogrzebie, sprowokował nawet bójkę, ale nagle przenosi się do białej pustki. A tam są martwe postacie m.in. Gwen Stacy, Albert Einstein czy nawet Elvis. Po chwili idzie do domu na wzgórzu i tam spotyka śmierć, panią śmierć. Swoją miłość, od kiedy aktywował mu się czynnik gojący. Jednak jakaś tajemnicza postać w tym czasie rozlała coś na jego nagrobek. Deadpool zaczyna znikać od śmierci. Ręka Deadpoola w trumnie zaczyna się regenerować, aż zregenerował się cały i odżył. Przenosimy się nagle do jakiegoś cudownego świata, gdzie Deadpool jest karmiony, pojony, a kobiety się go pytają, kiedy znowu pójdzie się z nimi zabawić, bo już chcą więcej. Jednak kiedy zaczyna pić wino, coś jest nie tak. Wino smakuje nie jak wino, wino smakuje jak mocz, bo to jest mocz, psi mocz. Deadpool budzi się na ulicy i zaczepia go grupka bezdomnych i przedstawiają się. Okazuje się, że w taki sposób ten piesek się wita, a jeden z bezdomnych średnio co 8 minut wymiotuje. W tym samym czasie wygląda na to, że wieść o śmierci Deadpoola się rozniosła po mieście i zaczynają pojawiać się nowe osoby, które zaczynają się nazywać Deadpool. Jeden z nich to jest dynamiczny Deadpool, który jest dość stereotypowym bohaterem, mówiącym zacnym językiem w stylu „Złoczyńcy, wasze niecne zamiary nie mają miejsca w naszym zacnym mieście wśród prawych obywateli”. I w tym stylu, łapiecie, o co chodzi, prawda? Kolejny Deadpool to taki po prostu zabijaka strzelający z karabinków i biegający z mieczem, no jest najemnikiem, szuka zleceń i jest też taki Deadpool showman, który jest niemiły dla swojej asystentki, ogólnie jest takim wrednym fiutem, no i publika go kocha, ciekawe czemu. I zostaje jeszcze ostatni Deadpool. Opowiem to tak, jest sobie znany fast food, McDonald's, czy jak to tam, <laughs> nie mogę przeczytać tego, <laughs> ciekawe, do czego nawiązuje. Jeden z klientów prosi o hamburgera, bez ogórków. Kłóci się z kasjerem, że co to za problem po prostu nie nałożyć ogórka na hamburgera, no bo kasjer nie wie, jak zrobić takiego hamburgera bez ogórków, bo ma takie wytyczne. Ale w tym czasie pojawia się postać z bronią, która krzyczy ciągle bez ogórków, bez ogórków i robi masakrę, a potem zahacza jeszcze o kilka innych sieci fast foodowych.
W tym czasie Deadpool zdążył się zapoznać z bezdomnymi i obronić ich jedzenie, które znaleźli przed inną grupą bezdomnych. Ale nagle Weasel spotkał i poznał Deadpoola i zaprowadził go do jego starego mieszkania. Deadpool jednak nic nie pamiętał, więc Weasel ubrał go w jego Deadpoolowy strój i postanowił pokazać mu kilka trofeów. Między innymi maskę doktora Dooma, kukiełkę Jody, którą zabrał Markowi Hamillowi, czyli aktorowi, który gra Luke'a Skywalkera, i gacie Kingpina. Założył się z Bullseye'em, że je ukradnie. Jednak poznał na zdjęciu jedną ze swoich dziewczyn i wtedy wszystko zaczęło do niego wracać. No i super chyba, tak? No Deadpool wszystko pamięta, ale co z tymi podróbkami? Deadpool postanowił się nimi zająć. I przez zająć mam na myśli zabić. Deadpool Showman miał hostować koncert Backseat Boys. Ciężko się domyślić, o kogo chodziło, naprawdę, hech, nawiązania, nawiązania. Deadpool najemnik próbował strzelić do Deadpoola Showmana, ale dynamiczny Deadpool osłonił go swoim ciałem i pocisk odbił się w głowę ogórkowego Deadpoola, a potem od niego gdzieś tam. Ale potem przyszedł nasz prawdziwy Deadpool i zaczęła się awantura na scenie. Jednak jeden z członków Backseat Boys był tak urażony, że Deadpoole odwracają od niego uwagę wszystkich fanów, że zagroził, że zastrzeli asystentkę Deadpoola Showmana. Za to, że jej ubrania były modne w zeszłym tygodniu. <laughs> Jak tak można modę karać? I bo Deadpoole przeszkadzają mu w tańczeniu. Na szczęście bezdomni byli za nim i jeden go obrzygał, a reszta go obezwładniła. Deadpoole, no poza tym naszym prawdziwym, stwierdzili, że kurde, dobry w nas zespół i stworzyli drużynę, nie dając dojść do słowa prawdziwemu Deadpoolowi. Nasz Deadpool ogólnie taki, wiecie, zażenowany tą całą sytuacją, powiedział, że o, ściana za mną pękła, szkoda, żeby jakimś niezwykłym zbiegiem okoliczności jakiś super złoczyńca tam nie wszedł do walki z nową drużyną Deadpooli. No i okazało się, że był to T-Ray, obecny nemezis Deadpoola. Deadpool, jak to Deadpool, zaczął rzucać tekstami, aż w końcu Deadpool najemnik wyciągnął wielką spluwę i postrzelił każdego innego Deadpoola. No, okazało się, że był zdrajcą. Deadpool powiedział, że też taką chce, po czym padł na ziemię i T-Ray go zabrał. To wszystko widzieli bezdomni i Weasel. Stwierdzili, że muszą pomóc przyjacielowi, więc zastanowili się, gdzie mogą zdobyć dużą ilość sojuszników z bronią, więc obiecali siódmoklasistom Game Boye za pomoc w odbiciu Deadpoola. W tym czasie T-Ray niesie Deadpoola do jego nagrobka. Deadpool klasycznie pyta co chwilę, daleko jeszcze? Daleko jeszcze? I T-Ray mówi, że już raz zbezcześcił jego nagrobek. Okazuje się, że to on był tamtą tajemniczą postacią na początku. I tak wychodzi na to, przynajmniej ja to tak zrozumiałem, że to coś rozlane na nagrobku to był jakiś tam po prostu T-Ray oddający jakiś magiczny mocz. Ale jednak T-Ray coś tam ciągle mówi o jakimś szefie, który go wynajął do tej roboty. Na nagrobku Deadpoola jest napisane przeklęty życiem, cursed with life. T-Ray wyciąga kosmiczny artefakt, bliźniaczą gwiazdę.
Całe życie przelatuje Deadpoolowi przed oczami i nagle z dziury po postrzale w Deadpoolu zaczyna wychodzić ręka, potem cała postać, potem jeszcze jedna postać i okazuje się, że gwiazda wyciąga różne aspekty jego osobowości, takie jak na przykład jego kobieca część, dziecięca i tak dalej. Jednak wtedy przybywa armia bezdomnych i siódmoklasistów z bronią na ratunek Deadpoolowi. Jeden z bezdomnych, ten co żyga co 8 minut, zwymiotował na bliźniaczą gwiazdę, uszkadzając ją. T-Ray ją wtedy trzymał i zaczął wsysać różne aspekty osobowości Deadpoola, które właśnie wyszły z Deadpoola. Zgłupiał od tego, ciągle powtarzał bez ogórków, bez ogórków, a Deadpool był cały i zdrowy, no prawie cały, ale bez tych aspektów niepotrzebnych tam bardzo nie ucierpi. Jest już po wszystkim, Deadpool spotkał tych bezdomnych, okazało się, że jedna z bezdomnych zrobiła z ogłupiałego T-Raya swojego chłopaka. Wszystko się dobrze skończyło, chociaż na pewno? Kosmos. Na tronie Thanos, który obserwuje Deadpoola i go przeklina, a konkretnie powiedział: Obserwuję cię, Deadpool, i nie podoba mi się twoja postawa. Kobieta, którą kocham, wydaje się kochać ciebie. Zbudowałem dla niej świątynię, więc nie pozwolę ci umrzeć i stanąć między nami. Nie. Nie poznasz nigdy kochającego uścisku śmierci. Usłysz mnie dobrze, Deadpool. Przekonasz się, że jest los gorszy niż śmierć, a jest to brak możliwości umarcia. Uważaj się za przeklętego, mój przeciwniku. Przeklętego życiem! Koniec? O nie, do końca jeszcze daleko. Wielokrotnie Deadpool będzie próbował się spotkać ze śmiercią, Thanos będzie mu przeszkadzał, Deadpool będzie walczył z Thanosem, a nawet będzie miał z nim chwilowy sojusz w Deadpool vs Thanos. Ale w sumie to mam do was małe pytanko, napiszcie mi w komentarzu. Czy myślicie, że wprowadzenie wątku śmierci, no wiecie, jakby wątku miłości Deadpoola i śmierci, ich romansu, czy cokolwiek to jest, byłby według was dobrym pomysłem do umieszczenia w filmie, czy może jednak trzymajmy się z daleka, bo wiadomo, do Thanosa nie ruszymy raczej, no bo Marvel go ma, a Fox go nie ma, ale sama śmierć to kto tam wie. Napiszcie mi w komentarzu, czy myślicie, że dodanie miłości ze śmiercią do filmu z Deadpoolem byłoby interesujące. I to w sumie tyle. Jeśli oczekiwaliście coś bardziej epickiego, to wiecie, jak ja się czułem, kiedy to przeczytałem. Taki podekscytowany, że wiecie, jak to Thanos pewnie epicko przeklnie Deadpoola i w ogóle, a tu taka historyjka, w której Thanos wystąpił na dwóch stronach. Nawet nie do końca wiadomo, jak niby ma ta klątwa działać. Jest teoria, że wzmocniła jego czynnik gojący, inna mówi, że jego ciało może umrzeć, ale dusza nie. Przez to ciągle wraca do ciała i ciało się regeneruje. A w ogóle to, jak niby Thanos przeklął Deadpoola, bo właściwie to jakim on jest autorytetem do stwierdzenia, kto może umrzeć, a kto nie. On chyba nawet nie miał wtedy tam rękawicy nieskończoności.
Mówi się, że tak naprawdę tej klątwy nigdy nie było, ale to już tylko teoria. Za to teorią nie jest to, że w Deadpool vs. Thanos jest powiedziane, że niby klątwa już nie obowiązuje od tego czasu. Mówię niby, bo jak sami widzicie, nie wiadomo, czy w ogóle jakaś klątwa była. A jeśli interesuje was filmik o przygodach i sporach Deadpoola i Thanosa, zagłosuj pod ikonką i w prawym górnym rogu. Mam też pytanie. Co myślisz o klątwie Deadpoola po tym wszystkim, co powiedziałem? Też zagłosuj w ankiecie w prawym górnym rogu. Za tydzień w sumie ciekawy filmik, nad którym myślałem od jakiegoś czasu. Taki prosty na rozluźnienie o aktorach, którzy grali więcej niż jednego bohatera albo grali w różnych filmach z bohaterami inne postacie. Na przykład, że aktor grający Heimdalla w Thorze też grał w Ghost Riderze i takie wiecie, w tym stylu. No to by było na tyle, dzięki za uwagę, jeśli wam się spodobało, to polajkujcie, zapraszam do mojej strony na fejsie, wszystkie linki w opisie, wszystko jest zawsze w opisie. W opisie też jest napisane, na podstawie jakich numerów bazowałem ten filmik. Deadpool Volume 1, numer od 61 do 64, tak teraz powiem z głowy się pochwalę, że pamiętam, bo tyle tego jest. Jeszcze raz dziękuję, jeśli tutaj dotrwałeś, to napisz Chimichanga, tak. Jeżeli jeszcze to oglądasz, to napisz Chimichanga i wtedy pokażesz, że dotąd obejrzałeś. <laughs> Naprawdę dziękuję, jeśli ktoś to jeszcze ogląda. Cześć!